Send me on my way. Send me on my way. Send me on my way. Mm-hmm.
Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie Epoki Lodowcowej 3. No więc w tym odcinku, ludzie, będziemy chronić te nasze małe dinozaury za pomocą tej oto broni. Jest to bardzo proste, wystarczy strzelać tylko w te dinozaury, w te pterodaktyle także. Ta broń ma nieskończoną ilość amunicji. W lewym górnym rogu mamy właśnie obrazek tych naszych trzech dinozaurów, których musimy chronić. One także mają jednostki życia. Jeżeli oczywiście te jednostki życia się wyczerpią, no to wiadomo, przegrywamy. Kryształy w tej misji ogólnie jest bardzo, ale to bardzo łatwo zdobyć, tylko nie wiem, czy mi się to uda. I niestety sądzę, że aby zdobyć kryształy, będziemy zmuszeni przestać na chwilę chronić nasze młode. Właśnie, musimy strzelać teraz w ankylozaura. Jest, wypadł nam kryształ, spoko. Właśnie będą trzy dinozaury, takie mini-bossy. I będziemy musieli w nie strzelać, aby kryształ wypadł. <clears throat> To był właśnie pierwszy mini-boss. To działko jest ogólnie bardzo silne i mamy właśnie każdego wroga na jeden strzał, oprócz bossa. A te pterodaktyle tu latają, latają. A i uciekł mi jeden, no trudno. O, truskawka. Właśnie kiedy spadnie nam zdrowie naszych tych małych dinozaurątek, pojawi się truskawka. Ale nie zawsze. O, pora dnia się już zmieniła. My czekamy na kolejnego bossa, który za chwilę powinien się pojawić. Jest, gdzieś będzie. Tu jest. On jest dosyć wolny, ale wolniej mu HP spada. <clears throat> Chyba się uda. No i niestety widzicie, życie naszym dinozaurątkom spada, ale właśnie zjadłem truskawkę, więc nie spadło. Uwaga, czy się uda, czy się uda? Jest, udało się. Drugi kryształ. Punkt kontrolny. No i strzelamy, strzelamy. Ach, nawet nie zdążył napluć. Czy wystrzelić tego swojego jadu. No a my strzelamy dalej w te pterodaktyle, no cóż. Jeszcze trochę, no nie, ta misja jest akurat bardzo krótka. Ją dobrze pamiętam. Jedna z moich ulubionych misji.
Skucha, skucha, zezulca, w ogóle to masz pryszcze. To był tekst oczywiście z Asterixa i Obelixa. <clears throat> No i widzicie, łatwa misja, teraz czekam tylko na... O właśnie, na kolejnego, ostatniego już bossa.
Dalej, Sid.
Kentrozaur. O, jak tutaj nabijemy sporo. Połowa życia już mu zeszła.
Niektórzy z nas chcą wstać rano.
Znowu pora dnia się zmieniła. O, uda się na spokojnie. Kolejny kryształ. Okej. I koniec misji.
O, jestem z ciebie dumny. Od liścia po korzenie. A, dobra, jestem tu, jak będę potrzebny.
No i cóż ludzie. Kolejna misja za nami, także zobaczymy filmik wstępny do kolejnej misji.
A, świt przyniósł nowy dzień pełen możliwości.
Pełen zagrożeń w nieznanej krainie.
Tak, ale przyniósł też radość i cud życia nowych kumpli.
Tak, ale również sprowadził nieproszonych wrogów.
Tak, ale dzięki temu wróciliśmy do upragnionej rodziny.
Ale w tamtej chwili byliśmy w niemałych tarapatach.
Tak, ale wspólnie możemy zrobić wszystko.
Sid, nie chciałeś powiedzieć osobno?
Tak powiedziałem, osobno, ale wspólnie.
No dalej, stuknięte stare ptaszysko!
Straciliśmy kontrolę! Zrób coś z tym!
Dobra, dobra, nie chciałem! Jesteś słodkim, dobrym, młodym pterodaktylem! Kochana dziewczynka! Ptaki lubią czułe słówka.
Dobra. Naciśnij lewy przycisk myszy, aby użyć rurki do strzelania. Do strzelania naciśnij spację, aby <clears throat> upuścić owoc. Ale sądzę, że tu skończymy odcinek. Wiem, że był krótki, no ale trudno. Także do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się.